No i sypiemy jęczmionek. Mieliśmy wczoraj zasypać, ale wczoraj Dzień Ojca, potem nam się nie chciało jakoś tak. Tu z ostatniego silosa leci. Tu mamy na skali 16 i leci ładnie. Leci żmijkami. Tu mamy trochę piach i w ogóle, bo obsypywaliśmy w koło piachem, żeby przy dmuchaniu nie wylatywało powietrze, żeby cały czas stóg poszedł do góry, żeby wysuszyć, podsuszyć, wydmuchać te ciepło ze żniw. I dlatego jest tyle piachu, musimy to zgarnąć, bo będzie tu taka zrobione silikonem albo czymś, bo to było takie wstępne od razu na żniwa, żeby to tak nie mieliśmy wtedy silikonu, jakoś nie chciało się jechać nikomu i tak zrobiliśmy. Tu oczywiście ten krystalek, dwie przyczepki Metaltechu, to jest starsze. Tu mamy już pusto. Tu mamy jeszcze trochę pszenicy. Pszenicy jest gdzieś 20 coś ton, bo już zgarniacz zaczął chodzić. I w tamtym mamy jeszcze pszenżyto. Pszenżyta jest 70 ton gdzieś będzie. No i jęczmienia tu właśnie mamy w tym silosie prawie pod pełne, bo tam jest trochę ubrane, bo i takie buty. Tutaj mamy, zaraz wam pokażę. Tu w tym silosie mieliśmy nasypany pszenżyto. Pszenżyto, potem przesypywaliśmy trochę jęczmienia, rzepaku do próby. No jest wygarnięte, pozamiatane, jeszcze trzeba tylko odkurzyć na żniwa i będzie już picobello. Oczywiście trzeba jeszcze będzie opryskać przed żniwami, no bo żeby to miało ręce i nogi. No zgarniacz jak zgarniacz. Taka jedna mała rada dla ludzi, którzy biorą silosy. Cena podana w gazecie silosów jest ona za golasa. Potem kosztują, takie wyposażenia kosztują najwięcej, ale warto za to dopłacić, bo potem włączacie sobie taki zgarniacz i macie spokój, nie? Ja wam jeszcze coś nagram z trasy może, jak będę jechał, bo będziemy, teraz zasypiemy, jest godzina 9:14. Zasypiemy i jedziemy na Karsibór. No i tyle. Dobra, ja na razie kończę, zobaczymy w trasie.
Wałcz przejechany. Jedziemy już do Karsiboru, ostatni kawałek drogi. Najgorszy odcinek, ale powoli. Damy radę. W Wałczu ruch jak w Rzymie, jak zawsze. Przez obwodnicę nie da rady pojechać, no bo przepisy. Powinien być dodatkowo, już tak pomyśleliśmy z bratem tutaj, że powinien być pas dodatkowo zrobiony dla wolnobieżnych, bo całe miasto się objeżdża tutaj na Kołobrzeg i... Ale zapewne tego nie wymyślą. Mamy godzinę gdzieś 11:31. Cały czas jedzie. Półtora godziny trzeba jechać. Na pewno. Samochód. Wiesz, gościu. Podziękuję. Ale to ludzie są mędy. No ale co zrobić. Dobra, może coś jeszcze wam z placu nagram, ale nie obiecuję. No to siemanko jeszcze raz. Ja tutaj przychodzę zamknąć ciągnik. Znaczy zabrać kluczyki i wyłączyć prąd. Mieliśmy dzisiaj 21 ton 700 jęczmienia na tych dwóch przyczepkach zawiezione. Nie nagrywałem tam nic, bo nie było szefowej. I no nie chciałem tak sam sobie jakiś tam nagrywać, bo to wiecie jak to jest, jak to się kończy i No nie można tak robić, żeby u kogoś na zakładzie nagrywać, bo nie każdy sobie życzy, nie każdy chce. I tyle. Jakby była, to bym się zapytał i wtedy bym nagrał coś. Jeszcze będę wiózł tam 4 kursy. Ale to już w poniedziałek, dzisiaj mamy piąteczek. Jest już około godziny tam 20. I tutaj się pytali, jaka jest grubość płyty. To tak, tu jest, dotąd jest stara płyta. Zaraz, nie wiem czy tu, dotąd jest stara płyta. Tu jest nalewka, tu jest około 40 cm jakoś. Zbrojenie podwójne i w ogóle. Tu ta płyta była tak na prosto. Tak, zresztą wróćcie do poprzednich filmów i będzie widać. No i tu jest wkopane gdzieś ze 30 cm w ziemię. No i tu jest dolewka taka, żeby na pewno to nie pękło. No i tak to wygląda. No. I tu będzie chyba widać. Tu są, dotąd są bloczki, tutaj dotąd. To całe jest, no nie wiem, tu będzie z 80 cm nawet chyba. Tyle jest, no i tyle. Będzie gicior. No tutaj tak samo jest. Tu mamy drzwi do zamurowania jeszcze. Nie w tym roku może, ale w następnym jakoś tak. Jeszcze chcę wam pokazać, bo tu jakby ktoś szukał takich kręgów, bo mamy, te są dwa nowe, ale mamy jeszcze 14 sztuk porozbiórkowych wyciągniętych z płyty gnojowej. Jakby ktoś tam był zainteresowany, one mają 2,40 na 50 cm. Jakby ktoś chciał, to pisać śmiało. Na razie was pozdrawiam.